Martynka i wyprawa pontonem. Martynko, wsiadaj na rower, woła Franek. Mam w planie dwie wyprawy do lasu. Teraz w prawo, a jutro w lewo. Momencik! Martynka wskakuje na rower i dogania Franka. Piesek biegnie za nimi. On lubi wyprawy w nieznane. Tam, za zagajnikiem, jest stary młyn, opowiada Franek. Wizyta u pana Artura byłaby super. Nigdy nie byłam w starym młynie. Martynka jest zadowolona z pomysłu Franka. Ale jak tam trafimy? Tu stoi drogowskaz, pokazuje Franek. A tu płot i brama, a w niej zamek. Nie damy rady. Martynka jest smutna, ale Franek znowu ma pomysł. Podnieś rower. Wysoko. A teraz mi go podaj. Wydaje komendy. Ho, ho, ho! Kibicuje im piesek. Pan Artur z daleka kiwa do Martynki i Franka. To wy? Tak daleko od domu? Pyta zdumiony. Wyprawa w nieznane, wie pan, woła Franek. Wpadniecie na kubek herbaty i ciasto? Prosi pan Artur. Pewnie, odpowiada Martynka. Jest taka ciekawa, co kryje młyn. Co jest tam po drugiej stronie jeziora? Pyta Franek pana Artura. O, tam jest wspaniale, opowiem wam. Albo wiecie co? Mam tu ponton. Na nim sami tam dopłyniecie, kusi pan Artur. Hurra! Martynka wskakuje na gumowy pokład. Franek powoli wiosłuje długim kijem. O, ten pan łowi ryby, pokazuje Martynka palcem. Ciii. Franek układa palec na buzi. Jego tata latem łowił ryby. I woli, gdy jest spokojnie. Nawet pies tego pana jest spokojny. Ho, ho! Woła go jamnik. O nie! Martynka nie wie, jak to wyjaśnić panu z psem, ale pan kiwa im pogodnie. Uff, nie jest na nas zły. Jak tu płytko! Martynka wkłada kij do wody. To mielizna. Franek zna takie trudne słowa. On co roku latem bywa nad jeziorem. O, moje odbicie w tafli wody. Jakie fajne! Martynka zerka, zerka i... O rety! Jej kapelusik wpada do wody. Co teraz zrobimy? Pływaj, Martynko! Franek nie ma innej rady. Tu dobijemy. Mocno, Martynko. Wbij kij w dno. O tak. Franek rozdaje zadania. A ty, piesku, nie skup Martynki w nogi. To wyspa, tak? Pyta Martynka. Spotkamy teraz pirata albo zjawy. Pirata? Ha, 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 kpi Franek. Franek jest głodny i zły. Nie zabrali kanapek ani ciastek. A taki fajny byłby obiad na trawie. Złapiemy ryby, proponuje Martynka.
Ryby? Nie rozumie Franek. No ryby! Martynka pokazuje mu sumy i okonie. Jezioro jest pełne ryb. Tylko jak je złowić? Ryby wielkie jak krokodyle. A my tacy głodni. Franek jest zmartwiony. Ojej, pada, leje, ale ulewa. Martynka ucieka. Franek biegnie obok, a piesek za nimi. No, to super. Franek zły jak osa myśli tylko o posiłku. Ulewa i brak obiadu. Nie ma co. Wspaniała wyprawa. Wracajmy do domu, prosi Martynka. A gdy Franek nie odpowiada, zagaduje od razu. Nie potrafimy, prawda? Nie potrafimy, potakuje Franek. A potem wpada na pomysł. Z wysoka widać lepiej. Musimy wejść na ten konar. To prawda, z wysoka widać lepiej. Martynka pokazuje palcem. Ale co to? To nie jej dom tam za jeziorem. To wielkie gniazdo. Ptasia mama karmi swoje małe. Jakie słodkie, takie pokraki, woła Martynka. Ale co ta mama im daje na obiad? Robaki? Robaki, ryby, a nawet gady. Franek to wie. Jego mama uwielbia ptaki i wiele razy obserwowali je razem. Ojej, ile was tu jest? Siedem? Osiem? To ptasia kolonia. Franek zna takie kolonie z nad jeziora koło swojego wakacyjnego domu. Hej, płakanie nic nie da. Martynka obejmuje Franka i klepie go po ramieniu. Mam pomysł. Zbierajmy jagody i maliny, jak twoja mama latem. To dobry obiad. Obiad? To dobry deser, kpi Franek. On woli kotlety, ale jest taki głodny. Skoro nie ma kotleta, to zje maliny. Dobre i to. Twoje witaminki, łap! Martynka podaje mu dwie wielkie jagody. Zapalimy ognisko i tata na pewno nas nie ominie, kiedy wypłynie po zmroku. Martynka wpada na dobry pomysł. Wypłynie albo nie wypłynie. Franek nie jest pewny. Tata zaraz po nas dopłynie. Wiem to i tyle. A kolacja dla mnie i dla ciebie pewnie stoi gotowa na stole w pokoju. Tutaj! Hop, hop! Woła Franek na cały głos. Ale odpowiada mu tylko ptak. To nie oni. Martynka jest jednak pewna, że jej tata pływa teraz dookoła jeziora. A wujek Mirek, tata Franka, biega po lesie i woła syna. Albo odwrotnie. Tata biega, a wujek pływa. Hurra, wujek! Jesteśmy uratowani! Woła Martynka. Hurra, tata! Woła Franek. Ho, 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 ho! Woła radosny piesek. Droga do domu jest długa, ale Martynki i Franka wcale to nie złości. Wujek ma kanapki i termos pełen herbaty z malinami, a jezioro w świetle gwiazd jest takie cudowne.
Koniec!